W studiu Akademickiego Radio Index gościmy kolejne kandydatki na Miss Studentek dwa tysiące dwanaście. Z nami w studiu są Adrianna Gardziejczyk i Anna Zborowska. Witam was, dziewczyny.
Cześć.
Cześć.
E, dobra, zaczniemy sobie od klasycznego pytania, na które odpowiada każdy, który, kto znajduje się w tym studiu i uczestniczy jednocześnie w tym konkursie. E, co was skłoniło do tego, żeby wziąć udział w m, tych zmaganiach?
E, to może ja pierwsza.
Ania.
<laughs>
Dobra.
Uf, uf.
E, co mnie skłoniło? Na pewno e, nowe wyzwanie, coś, coś czego jeszcze nigdy nie robiłam, bo tak naprawdę mm, z racji tego, że mam metr sześćdziesiąt dwa wzrostu, to na wybiegu nigdy nie będę mogła mieć okazji, nie, znaczy nie będę mogła być na, na wybiegu mając metr sześćdziesiąt dwa.
Mhm.
E, a tutaj, gdzie nie ma jakichś norm określonych co do, co do wymiarów, co do wzrostu, to, to uznałam, że spróbuję.
I tak sama z siebie nikt cię nie musiał namawiać, bo często się tak słyszy. No, ja nie chciałam, ale y, sąsiedzi, koledzy y, i przyjaciele z roku mnie wypchnęli. Nie? U ciebie tak nie było?
Nie, u mnie było to na zasadzie takiej, że siedziałyśmy z przyjaciółką i, i w sumie doszłyśmy do wniosku, że dobra, to, to wyślę, czemu nie?
Mhm. Adrianna, jak u ciebie to było?
No ja mam dwa centymetry więcej niż Ania.
To o tym w ogóle wszystkim można przeczytać na misuzetka kropka p l.
<laughs> Więc na pewno... Tak, więc na pewno też nie mogłabym nigdy startować w jakichś konkursach, gdzie dziewczyny pokazują się na wybiegu jak modelki.
Mhm.
E, jedyne, co można z nami zrobić, to chyba fotomodeling, jeżeli ma się jakiekolwiek predyspozycje.
I jaka to była sytuacja, w której sobie pomyślałaś, biorę udział w konkursie?
Akurat byłam między zajęciami. Siedzę sobie na tamtym kampusie. Przychodzi chłopak, daje mi ulotkę i nagle pojawiają się dwie dziewczyny, które zaczynają robić zdjęcia.
W sensie nie twój.
No i akurat nie moje.
Mhm.
<laughs> I dwie dziewczyny, które zaczynają robić zdjęcia. Szczerze powiedziawszy, to było naprawdę fajne, że no coś mnie spotkało innego. Tak się poczułam trochę jak jakaś gwiazda
Mhm.
Wyróżniona.
filmowa.
I od razu wiedziałaś, tak, biorę udział w tym konkursie, czy jeszcze się później zastanawiałaś jakoś? Miałaś wątpliwości?
A jeszcze sobie, jeszcze sobie ze znajomymi żartowałam, e, czy będą na mnie wysłać es em esy. Tak, tak. To sobie pomyślałam później, że no dobra, sprawdzimy, czy będą wysyłać.
Mhm.
<laughs>
O tym będziemy mogli się jeszcze przekonać yy, w sprawie tych es em esów. Dobra, trochę się zajmiemy waszymi, waszymi zainteresowania, zainteresowaniami, tym, czym się zajmujecie, co na co dzień porabiacie. Oprócz tego, że jesteście studentkami. Może nawet nie oprócz tego, co studiujecie, co robicie.
No ja studiuję filologię angielską.
Mhm.
E, szczerze mówiąc, oprócz tego języka też uczyłam się francuskiego, niemieckiego, teraz włoskiego się uczyłam. No, próbowałabym liznąć każdego języka przynajmniej po trochu, żeby jednak móc się dogadać.
A jak to się robi, że tak się uczy języków? Bo dużo ludzi mówi na przykład, no ja nie mam talentów do, do nauki języka. To jakoś tak samo przychodzi, czy Czy trzeba się trochę, no nie wiem, namęczyć, albo czy to jest jakiś specjalny sposób na to, żeby się nauczyć takiego języka?
U mnie było super ciężko z łaciną.
Mhm.
Strasznie.
Wystarczy chcieć. W
Mhm.
No ale jednak tak, wystarczy chcieć i yy, no faktycznie niektórzy są uzdolnieni plastycznie, muzycznie, mają jakieś inne talenty, szydełkują czy coś.
sumie.
Mhm. Mhm.
<laughs> A, no dokładnie, a mi się jakoś tak przydarzyło, że nauka języków w takim, bez takiego wgłębiania się, zagłębiania się w to wszystko, to akurat mi to wychodzi.
Robótki ręczne.
Mhm. I co, na przykład filmy pomagają z napisami, czy nie? Czy piosenki na przykład?
Tak, tak, pomagają na pewno, bo słyszałam już o wielu osobach, które właśnie z filmów nauczyły się albo z piosenek nauczyły się języka.
Siedzi obok.
Mhm.
<laughs> Ty? No proszę. No ciężko jest wtedy złapać na przykład gramatykę.
Dobra, wrócimy jeszcze do twoich zainteresowań, bo napisałaś też, że rysujesz, ale teraz trochę pomęczymy Anię.
Ale...
Aniu, ty z kolei napisałaś, że kochasz sport w każdej postaci. Długie wyprawy rowerowe, czy bieganie, góry i tak dalej, i tak dalej. Jak to jest z tym sportem? Który jest najciekawszy dla ciebie i dlaczego?
E, powiem ci tak, że jako dziecko zaczęłam trenować e, tenisa zimnego i tak w sumie trenowałam przez osiem lat, czasami z przerwą, czy czasami non-stop.
A tak już na poważnie?
E, powiem ci, że skończyłam w trzeciej gimnazjum, także już nic nie mam z tym.
Mhm. Rankingów W T A nie było.
Nie, nie, nie. <laughs> Nie jeździłam na Wimbledony i takie tam.
Mhm.
E, nie, ale tak naprawdę jestem zakochana w kuchni, tak jak też tam napisałam i, i temu się poświęcam. A, a sporty, <laughs> owszem, uwielbiam wszędzie się rowerem e, przemieszczać, gdzie tylko mogę, albo spacerując, tak jak tutaj zresztą, jak widzieliście, przybiegłam z Sapana i prawie że spóźniona,
O, to ja też.
Mhm.
ale to wszystko dla zdrowia, tak? E,
E, tutaj napisałaś w ogóle, że bardzo lubisz robić desery. Jak ja słyszę, że ktoś lubi przebywać w kuchni, to raczej mi się to kojarzy z, no, no nie deserami, tylko na przykład jakimiś obiadami, zupy, coś takiego. A skąd u ciebie te desery?
Powiem ci tak, jak mam zrobić obiad, okej, zrobię, nie ma problemu, ale jestem zakochana w muffinkach, w ciastach, w różne, różnego rodzaju panakotach i puddingach i, i to jest to, co kocham. I jak się zamykam w kuchni, to zawsze jakieś tam fikuśne desery wychodzą.
Mhm. No właśnie, to jest smaczne. Będziemy musieli kiedyś tego spróbować. Wrócimy jeszcze na chwilę do Adrianny, która napisała z kolei w swoim opisie na miss u z kropka p l, że rysujesz. To właśnie co to są za rysunki? Bo napisałaś też, że na zajęciach ci się zdarza. Wtedy to różne, tak, różne rzeczy ciekawe można
No czasem mi się zdarza.
No co ty, nie wolno.
narysować.
Tak, czasem i na wykładach, ale to, to już dawno i nieprawda.
Mhm. To...
Najczęściej właśnie tak wychodzą jakieś kółka, później się coś tam innego, jakieś kreski przydarzają.
Mhm.
No aż w końcu wychodzi jakiś zwierzak.
Gdzieś gromadzisz te rysunki, czy po prostu wywalasz to wszystko?
Kiedyś gromadziłam, bo kiedyś bardziej się tym zajmowałam, miałam paletę ołówków różnego, różnej grubości, różnej miękkości.
No i, i faktycznie wtedy było trochę inaczej. Teraz to raczej faktycznie tak z nudów.
For fun.
E, tak, dokładnie for fun, ale śmieję się, bo możemy z Anią założyć jakąś kuchnię miskową albo coś, bo ja jeżeli siedzę już w kuchni, to faktycznie robię obiady.
Mhm. Dobrze.
Więc ja obiady, ty...
To tak, to ty nam załatwisz catering na dwudziestego trzeciego maja na wyjście, a ja nam załatwię słodki catering.
Ale wiesz, że słodkie to dla nas niedobrze.
Dobrze, dobrze, bo lubicie sport.
Halo.
Słuchajcie, dobra, to jeszcze tak, Anie, na koniec, jeżeli chodzi o zainteresowania, napisałaś o tych górach. To są polskie góry czy, czy zagraniczne?
Powiem ci tak, po zagranicznych śmigam na nartach i być może w snowboardzie, na snowboardzie w tym roku, a polskie to tylko pod wędrówki w sumie, póki co.
Mhm. I gdzie najczęściej bywasz? Gdzie cię można spotkać na szlaku?
W Beskidach.
Czarny?
Si.
<laughs> Dobra, słuchajcie, dziewczyny, to jeszcze mm, tak na koniec, bo trochę nas e, czas goni, to głosowanie es em esowe. Ym, namawiacie znajomych w ogóle, żeby wysyłali na was te es em esy, czy raczej traktujecie to i u, u, udział w ogóle w tym konkursie jak zabawę? Jak do tego podchodzicie w ogóle?
Ja na początku trochę spamowałam swoich znajomych, ale nikogo nie przymuszałam, żeby wysyłał es em esy. No najwierniejszą fanką jest mama.
Mhm.
<laughs> Więc ona już się śmieje, że nie chce widzieć swojego e, rachunku z abonamentu, dokładnie.
Rachunku.
Ale można wygrać e, tego. E,
No i właśnie chyba...
iPoda.
tak.
Tak, mama wygrała iPada, jeżeli uda się z es em esami, to, to może ja wygram wycieczkę i może o to chodzi, <laughs> że już nie będzie musiała.
A są spe- ten są specjalne karty SIM zakupione po to, żeby
Nie,
Nie, nie, nie.
głosować, czy nie? Nie?
nie, nie.
E, dobra, słuchajcie, Aniu, a jak u, u ciebie?
Czy powiem e, tobie tak, że ja w sumie wrzuciłam na swoją tablicę na Facebooka tylko linka do tego i, i w sumie na tym było koniec. Oczywiście mamie, tacie <laughs> opchnęłam pomysł wysłania es em esów.
Mama, tata, babcia, dziadek, wszyscy.
Dokładnie. I, i na tym koniec.
Mhm, y, jesteśmy po próbie pierwszej. Jak wrażenia?
Fajne, to dobrze, że się nie zabiłyśmy na tych szpilkach.
Mhm.
O, poczekaj, <laughs> poczekaj, dzisiaj druga to <laughs> będzie śmiesznie.
Ale było ciężko, czy nie?
Ciekawie, też coś nowego. Ja nie wiem, nie wiem jak Ada, ale ja nigdy nie chodziłam po wybiegu i było mi w sumie obce y, przenoszenie ciężaru na tylnią nogę, później na przednią, zarzucanie nogi, obrót.
Parkiet trochę śliski.
Także to jest coś, coś fajnego, nowego.
Tak, dowiedziałyśmy się, że nie umiemy tak naprawdę chodzić, <laughs> bo musiałyśmy się uczyć chodzić od początku.
Mhm. A wizualizowałyście sobie tą ogromną publiczność, która będzie siedziała na tych fotelach?
No pewnie.
Tam czterysta sześćdziesiąt miejsc jest, a wejdzie jeszcze ze sto pięćdziesiąt dwieście osób na miejsca niesiedzące.
Poczekaj, mamy jeszcze dwa tygodnie, jeszcze się zdążymy zestresować.
Musiałyśmy już machać, uśmiechać się do, do siedzeń, na których nikogo nie było, więc już powoli wizualizacja była.
Mhm. Ćwiczenia są. Dobrze, słuchajcie, to powoli kończymy. Ja jeszcze tylko zareklamuję dziewczyny. Jeżeli chcecie na Adriannę zagłosować, to musicie wysłać es em es pod numer siedemdziesiąt dwa sześćset jeden o treści bachanalia kropka zero cztery. Koszt takiego es em es-a to dwa złote i czterdzieści sześć groszy. A jeżeli z kolei na Anię chcecie zagłosować, no to musicie wysłać takiego samego es em es-a na ten sam numer.
z hasłem bachanalia kropka szesnaście. Ten sam koszt, przypominam numer siedemdziesiąt dwa sześćset jeden. Bardzo wam dziękuję, dziewczyny, za to, że odwiedziłyście nasze studio. No i mam nadzieję, że widzimy się dwudziestego trzeciego na gali. Dzięki wielkie.
Dzięki.
Dzięki bardzo.